Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Standardowo witam się z wami ja i standardowo wita się z wami Marta. Marta, standardowo znowu zapytam cię, gdzie jesteśmy, co tu robimy, z kim gramy.
Dzisiaj przywiało nas do Pabianic na mecz z miejscowym PTC. W ogóle od czego to jest skrót? Trzeba będzie sprawdzić. Stawiam na Pabianickie Towarzystwo Cyklistów, ale to jest moje tylko... To są moje domysły.
Ja nie jestem dobra w skrótach. Dobra, i Marta, muszę cię zapytać, muszę cię o to zapytać, jako kto gramy?
A, to dobre pytanie. <laughs>
<laughs> Jako jaka drużyna?
Ja wiesz, nie wiem, czy możemy o tym mówić, chociaż nie, i tak puszczę tego vloga po ogłoszeniu.
Właśnie. No, dlatego cię pytam, dlatego o to cię pytam.
Tak. Tak.
To już wielkie boom będzie, już mam nadzieję, że już wszystko o wszystkim się dowiecie wcześniej przed tym vlogiem. Także Marta, powiedz.
No, po raz ostatni gramy dzisiaj z herbem, z koroną, ale już gramy jako Wisła Płock.
Tak.
Nie wiem jak ty, ja się bardzo z tego cieszę i
Ja jestem bardzo podekscytowana.
zauważ, że historia zatoczyła koło, bo pierwszy mecz jako królewscy grałyśmy w strojach Wisły, a teraz pierwszy mecz jako Wisła gramy w strojach królewskich.
Faktycznie, faktycznie. Marta wam tu wstawi pierwszą grafikę z meczu.
Gdzieś mam.
Właśnie teraz. Grałyśmy właśnie w strojach Wisły. To za duże były te stroje trochę.
No wiadomo.
Trochę za duże, <laughs> trochę za duże, ale to był pierwszy historyczny nasz mecz. Chyba 24 sierpnia to było.
<laughs> Klaudia wtedy strzeliła pierwszą bramkę dla królewskich w historii, w rozgrywkach takich oficjalnych.
Ja.
Ciekawe, kto dzisiaj strzeli.
Ciekawe, kto dzisiaj strzeli pierwszą historyczną bramkę dla Wisły Płock.
Mam nadzieję, że w ogóle ktoś strzeli. Aczkolwiek, patrz, no jeszcze nie w strojach. Jeszcze tego nie podamy od razu. To tak troszkę chwała ominie.
Ale wiesz, już ja strzeliłam pierwszą historyczną bramkę dla Królewskich, ale w stroju Wisły. A może ktoś teraz strzeli pierwszą historyczną bramkę dla Wisły, ale w stroju Królewskich.
Zobaczymy, no żeby się dowiedzieć, no to oglądajcie dalej, co nie?
<laughs> Co no?
Klaudia, jak ci się podoba boisko?
<laughs> Wiesz co, wydaje mi się, że może jest lepsze niż rok temu. Aczkolwiek dziury tutaj widzę, trochę się obawiam o te dziury. Trochę trawka jest mokra, także idealnie dla mnie, bo będę mogła sobie robić wślizgi, nie taki jak ten, który zobaczycie właśnie w tym momencie.
Patrz, no nie każ mi wstawiać tylu rzeczy, ogarnij się dziewczyno, nie chce mi się tego szukać.
Ja mam dla ciebie montaż. Przecież jak? Klaudia w kosmosie, prosty, prosty ten filmik.
Ale boisko tradycyjnie nieskoszone.
Kurde, nie wiem, wydaje mi się, że może jest trochę lepsze niż rok temu, ale też tak trochę nie powala. Słupki od bramek się nie ogoliły. Marta, pokaż.
Z takich nowości powiem wam jeszcze jedną rzecz. Pomalowałam włosy. Na blond. Znowu.
Gratulacje dla Klaudii.
Jak je zwiążę, to mam tutaj taką zeberkę. Tutaj mam taki pasmo blond, tutaj mam pasmo takie trochę ciemne i śmieją się ze mnie, że zebra.
Trochę zebra, trochę tygrysica. Jestem ciekawa, kiedy mnie trener wpuści, czy w ogóle mnie dzisiaj wpuści. Rok temu zagrałam tutaj dobry mecz, podobnież. Bo myślę, że był po prostu okej.
Tak. Marta uratowała nam dupę wiele razy, bo...
Bo im się strzelać nie chciało, a no.
No, sraty taty.
Lamusiary.
Po to jesteś, żeby bronić.
No po to jestem właśnie. Normalny mecz, w końcu normalny <laughs> mecz zagrałam raz w życiu.
No właśnie. A ty jeszcze nie opowiedziałaś, dlaczego nie grasz w bramce?
No tak, i dzisiaj jeszcze też nie opowiem.
No kurde, to trzymasz w niepewności.
Jeszcze nikt się jeszcze nie dopominał, bo myślę, że nikt nie obejrzał 20-minutowego filmu, bo nie chciało mu się.
Ja obejrzałam.
No to nikt, kto by się chciał dopomnieć.
<laughs> Kto chce wiedzieć, dlaczego Marta nie gra na bramce, piszcie w komentarzach. Piszcie tutaj poniżej w komentarzach. Już nie, to nie jest dla ciebie montaż, tylko po prostu to jest dla widzów. Zadanie domowe. Piszcie w komentarzach.
Jeżeli rzeczywiście ktoś będzie chciał, to opowiem.
Jeżeli ktoś będzie chciał. A ja wam opowiem teraz, bo Marta...
Dobra, lecimy do szatni, oglądajcie dalej.
Natalko i Karolino, co robicie?
Zapisujemy foteczki. Mhm.
A po co?
A, bo była zbiórka i osoby, które tam wpłaciły jakąś kwotę, dostają takie o.
Ej, Oliwia!
<laughs> Ale na co ta zbiórka? Musisz wytłumaczyć.
A, dobra, przepraszam. Była zbiórka na rehabilitację Klaudii.
Oliwia! Możesz podpisać? Bo brakuje.
Dokładnie. I teraz osoby właśnie, które wpłaciły, dostają sobie takie o super zdjęcia z nami.
Tak.
No, a te, które płaciły jeszcze inną, wzięły sobie niespodziankę, to dostaną jeszcze inną niespodziankę.
No, fajną.
Bardzo fajną.
Niespodziewano pewnie niespodziankę.
Oj tak, bardzo. Zając, masz coś do powiedzenia?
Nie. Rozjaśnij.
Ja mam do powiedzenia, że stworzyłyśmy w Simsach rodzinę Ejman.
<laughs> Czemu? Słucham. <laughs> To prawda.
Tam jest Karolcia i Borek jest psem.
No, jestem psem.
A mnie nie ma. Trzeba pokazać psa.
Ej,
Pokaż się, Natalka.
nie, nie.
Jesteśmy dzień po meczu, więc czas na krótkie podsumowanie. Pierwsza sprawa. Ktoś coś pokręcił w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej i na tę kolejkę nie było wyznaczonych sędziów. Zgodziłyśmy się, żeby jakiś chyba były piłkarz poprowadził to spotkanie. Akurat się na nim znalazł, zaproponował, więc oba kluby się zgodziły. No bo nie po to jechaliśmy tyle kilometrów, żeby tego spotkania nie zagrać. No i pierwsza połowa na początku, nie oglądałam nagrania do końca całego, więc nie jestem pewna, ale wyglądało mi to w taki trochę podwórkowy sposób, że w jedną i w drugą piłka ciągle latała. Trochę może za dużo kopaniny. Pierwsza połowa kończy się 0-0, w drugiej połowie ja wchodzę z ławki po tam, nie wiem, 10-15 minutach i no nie chcę, żeby było, że to przeze mnie, no ale jak ja weszłam, to straciłyśmy dwie bramki. Nie bezpośrednio moja wina, no ale sekwencja głupich błędów z naszej strony. Gdzieś tam kiepsko wykopujemy piłkę w środek, potem połamana linia. Jeszcze można było to odratować.
Przy jednym sędzi ciężko stwierdzić, czy to był spalony, czy to nie był spalony, więc skoro nie został odgwizdany, uznajmy, że nie było. Po paru minutach tracimy drugą bramkę. Ja mogłam dobiec, nie dobiegłam. Potem znowu kiepskie nasze wybicie. No i Angelika oddaje strzał życia. Akurat tego na nagraniu nie widać, ale piłka wpadła w okno. Nie było co zbierać, po prostu super strzał i tylko podziwiać. Także mecz kończy się 0-2. Nam nie udało się nic ustrzelić, mimo tego, że miałyśmy swoje sytuacje, szczególnie w pierwszej połowie. Bardzo, bardzo szkoda, że nic się nie udało wykorzystać. Za tydzień czeka nas mecz z AKS-em Złym. I jeżeli tylko jesteście w Płocku, to serdecznie Was na ten mecz zapraszam. Niedziela, godzina 15. Wisła Płock, AKS Zły, Stadion Miejski, ulica Sportowa 3. Bądźcie z nami. A teraz dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!